Witajcie, witajcie. Dzisiaj pozdrowienia z Raszkowa. Lecimy! Słuchajcie, dostałem kolejną przesyłkę od mojego widza Łukasza z Raszkowa. Pozdrawiam Cię, Łukaszu, serdecznie. Bardzo Ci dziękuję za przesyłeczkę, kolejną przesyłeczkę. Łukasz do mnie napisał też bardzo miły list. Po przeczytaniu, no, bardzo miły, bardzo dziękuję. I tutaj Łukasz załączył również troszkę walorków. Słuchajcie, i przejrzymy, zobaczymy, co tam Łukasz do mnie wysłał. Przejrzyjmy najpierw pocztóweczki. A, tak będzie się lepiej widzieć. Mamy pozdrowienia z Raszkowa. Akurat Łukasz jest z Raszkowa, więc dodał nam, dodał mi tutaj e, pocztówkę. Pocztówki czyste, nieużywane. Dalmacja. Fajne te zdjęcia w, w obwolucie, że tak powiem, znaczkowej, czyli jakby to były znaczki. Czasami się, się zdarzają takie znaczki, że po prostu jest zdjęcie, nominał, kraj i już jest znaczek. I już jest znaczek. Słuchajcie, dalej mamy Zadar. Też Dalmacja. Widocznie Łukasz był w Dalmacji. Chorwacja. Tak, mamy tutaj troszkę jeszcze widokówek z Ostrowa Wielkopolskiego. Nie byłem jeszcze w Ostrowie Wielkopolskim, więc miło popatrzeć. O, żaglowiec z Hamburga. No słuchaj, Łukasz, dzięki. Fajny. Fajny, fajny. No i pozdrowienia z Dobrzycy. Zamek pewnie jakiś. Muzeum Ziemiaństwa w Dobrzycy. Dobra, słuchajcie, zobaczmy, co za znaczki Łukasz do mnie wysłał. Po kolei. Może tak. Zaczynamy od Francji. U góry mamy Francję, Portugalię. Tutaj jest coś ciekawego. Zaraz zobaczymy. Frankfurt. Widzicie? Widzicie. Trochę wam zbliżę, abyście lepiej widzieli to, co tu wyciągam. Takie ciekawe wycinki. Berlin, tysiąc osiemset osiemdziesiąty drugi rok. Tutaj osiemdziesiąty, tysiąc osiemset osiemdziesiąty dziewiąty, to zaznaczę. Tak.
Tutaj jest chyba stempel czasowy osiem dwanaście N. Nie wiem, czy to czasem nie od tej pięć sześć N. To chyba jest piąta, szósta Nacht, czyli noc, ale nie jestem pewien. Musiałbym sprawdzić. Frankfurt nad Menem. Tak. Tu jest kasownik Berlin. Tutaj kasownik Bennings. Nie wiem. Tu też Berlin. A tu Nden. Jakiś Minden, nie wiem. No, te są fajne. Te są fajne. Dobra, co tu mamy? Tu mamy tak, mamy Lenina. Mm, tak, Czechosłowackiego też. Pietrodworec. To mamy do kolekcji. Tutaj jest... Czekajcie, bo nie widzicie. O, teraz widzicie. Tutaj Marok. Marok. Tego typu. Fajne. Łukasz napisał, że, że zapewne ta kolekcja, czy te znaczki uzupełnią moją kolekcję lub, lub będą na konkursy. No dokładnie tak, dokładnie tak. Niektóre pójdą do mojej kolekcji, a niektóre przeznaczę na konkursy. Słuchajcie, ja to strącę, już nie będę tego wkładał. Z drugiej strony nic. Ok, pomyślałem, że z drugiej strony jeszcze coś jest. To słuchajcie, to tak. Wrzucamy na szybkości, potem będę to układał. Patrzymy drugi, drugą kartę. Tu mamy standardy niemieckie. Tu mamy Grecję. Tu też niemieckie. Tutaj Grecja, sport. No, tych nie mam, także fajnie do, do kolekcji sportowej będzie. Tu mamy znane polskie znaczki. E, tutaj mamy Helwetia. A i jest ten odrzutowy samochód sowiecki. Kongo. Tutaj sport. Wielka Brytania. World Cup. sześćdziesiąty szósty rok. W ten sposób. Polska. O, tych znaczków nie widziałem. Ciekawe. Tutaj mamy religijny. Tutaj mamy Jersey. O, i Polska dwa znaczki. Dobra, słuchajcie, szybciutko powkładam, bo trzeba odwrócić, żeby się nie wysypały. I tutaj z tej strony Mamy tak. Stany Zjednoczone. Tak, tu są Stany Zjednoczone u góry. Tu mamy Kanadę. Kanada, Kanada. O, te parowoziki. Oj, żaglowiec jest. To jest fajne. Podoba mi się. Tutaj chyba mamy coś, jakieś kręgi polarne. To też do tematu. O, Kanada. Tak, fajna ta Kanada. A, coś takiego. Co tu jeszcze mamy? Słowen, czeskosłowencko. Jakiś dom rekreacji. Dom rekreacji, tak, Czechosłowacja, to Czechosłowację zbieram. Nie mam akurat temu, tego domu rekreacji, więc... Ale są trzy sztuki, więc pewnie jeden dam do klasera, a dwa pójdą na konkursy. Szwajcaria, Republika Szwajcarska, trzydzieści groszy. No to ciekawe. Zobaczmy bliżej. Te trzydzieści groszy, tak to wygląda. Czekajcie, bo się tu nie mieszczę. O. United States, piętnaście centów. Tutaj coś jest ciekawego. Też, a, też Szwajcaria. Też Szwajcaria. O, te domki są ciekawe. Mam ich trochę, nie wiem, czy, czy akurat tego mam. Będę musiał sprawdzić. No i Europa. Łukasz, bardzo Ci dziękuję za tą przesyłkę. Naprawdę zaskoczyłeś mnie. Nic nie mówiłeś, że wysyłasz, a ja nagle zaglądam do skrzynki, a tutaj taka przesyłeczka gruba od Ciebie. Bardzo Ci dziękuję za tą, za tą przesyłkę. No dobra, słuchajcie, to wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie. Łukaszu, jeszcze raz dziękuję za przesyłkę i do następnego razu. Cześć!